O.
Wiem co.
Cyce jak donice.
Dawaj to.
Miała cyce jak donice.
Cyce jak donice.
A ten przypinał przede mną biceps, no i zakochała się w nim i mnie zostawiła,
Poczekaj. O.
Ja mam jeszcze dobry taniec. Czekaj.
Dawaj. Nie.
No dawaj.
Nie.
To ten.
Nie.
No weź zaakceptuj.
Nie.
Zaakceptuj.
Poczekaj, a ja mam dla ciebie taniec fajny.
I był.
A weź ty ten zaakceptuj.
<laughs> Cyce jak donice.
Nie, Ramzes stoi, Jezus Maria. Debile. <laughs>